Andrzej Polan, szef kuchni znany między innymi z Dzień Dobry T V N, w centrum Warszawy ma swoją restaurację. Co w niej można zjeść, jak to jedzenie smakuje i ile ono kosztuje? Na te pytania odpowiedzi znajdziecie w dzisiejszym filmie. Specjalnie dla Was sprawdzamy Polanę Smaków. Zapraszam do oglądania. Hej, witajcie, z tej strony Maciej. W dzisiejszym filmie odwiedzimy restaurację Andrzeja Polana, Polana Smaków. Jest to jeden z bardziej rozpoznawalnych w Polsce szefów kuchni. Szerszej publice dał się poznać jako kucharz gotujący w Dzień Dobry T V N, a wcześniej miał także swój program na kanale Kuchnia Plus. Obecnie prowadzi też restaurację w centrum Warszawy, która, tak jak już wspomniałem, nazywa się Polana Smaków, która od kilku dobrych lat zbiera naprawdę bardzo dobre recenzje. Można tam zjeść autorskie dania Andrzeja Polana, które wywodzą się z kuchni polskiej, oparte są na polskich sezonowych składnikach. Konkretne potrawy zobaczycie już zaraz, także zasubskrybujcie kanał i przenosimy się do Polany Smaków.
Wybraliśmy sobie takie miejsce tutaj zaraz przy ulicy, przed wejściem do restauracji. Można usiąść oczywiście w środku. Jest jeszcze takie patio z drugiej strony, ale akurat jest zajęte, bo chyba właśnie Andrzej Polan coś tam nagrywa. Jest medialnym kucharzem, więc nie ma co się dziwić. No ale my już złożyliśmy swoje zamówienie, więc czekamy. Ja chciałam siedzieć na dworze, ponieważ jest bardzo, bardzo dzisiaj ciepło, jest przyjemnie. Zamówiliśmy sobie lemoniady, więc jest super.
Jak powiedziała Sonia, zamówienie zostało złożone i będzie dla mnie na początek sernik na słono. Jako fan serników, tych na słodko, nie mogłem sobie odmówić spróbowania tego na słono. Sonia zaś zamówiła chłodnik. A na drugie danie będzie pstrąg na rosole z kaszą oraz mielony z karkówki. Co na deser? To się okaże. Jeszcze nie zdecydowaliśmy. Są dwa, dwa bardzo interesujące. Kelner tak o nich opowiedział, że zamówiłbym oba z chęcią, ale musimy wybrać dziś jeden. Generalnie całe menu jest bardzo ciekawie skomponowane. Tych, nie, nie jest ono zbyt długie, nie jest ono jakoś wielce rozbudowane, ale każde danie brzmi mega interesująco. I powiem szczerze, że to, jak kelner o nich opowiada, powoduje, że stają się one jeszcze bardziej interesujące, więc wybór był trudny, ale myślę, że był dobry. Okaże się zaraz. Dostaliśmy czekadełko i są to bułeczki własnego wypieku, jeszcze ciepłe, oraz konfitura z ogórka i kiwi. Brzmi ciekawie, intrygująco. Próbuję od razu, nie ma co czekać. Tyci bułeczki. Hmm. Ciekawe, bo pachnie trochę jak ogórek kiszony, a trochę jak kiwi. Połączenie, którego nie spodziewałem się zaznać, przychodząc do tej restauracji, ale chyba będzie smaczne. Hmm.
Na początku czuć tego ogórka kiszonego, a po chwili wchodzi słodycz od kiwi. Także jest najpierw kwaśne, a później słodkie. No i na świetnej bułeczce. Mm. Jedno z bardziej pomysłowych czekadełek, jakie spotkaliśmy w ostatnich dwóch latach.
Te bułeczki to jest niebo w gębie. Idealne, pyszne. Znaczy to też, nie? Ten ogórek, ale po prostu te bułeczki to jest cudo.
Kwaśna. Dobra, taką lubię. Jest już przystawka i jest to sernik na słono z pomidorem do kwadratu. Mamy sernik z twarogu, ale też dodatkiem, delikatnym dodatkiem camemberta, który jest oblany pomidorami i keksem śmietany prawdopodobnie. Z kolei leży na pokrojonym pomidorze czerwonym i żółtym oraz na truskawkach. Mmm, całkiem inny niż jem zazwyczaj, ale jest no fenomenalny. O takiej kremowej konsystencji, ale na słono. No i z wyczuwalną nutą camemberta. Do tego dużo pomidorów. Są to cudownie smakujące pomidory. Nie jakieś pierwsze lepsze pomidory z dyskontu, tylko pomidory pełne smaku. Truskawka też się z tym super łączy. No rewelacja. Pychota.
Chłodnik to taka kwintesencja lata, więc jak zaczynają się te ciepłe miesiące, to koniecznie zawsze sobie stawiam taki cel, żeby w restauracji sobie ten chłodnik przynajmniej raz albo dwa zamówić. Jest to taki klasyczny chłodnik, jaki yy, każdy dobrze zna. Nie jest mdły, jest dobrze doprawiony, naprawdę pyszny. A do tego już tutaj trochę zjadłam, jest taki yy, kawał ziemniaka, to było jak na, to było nazwane?
To tort.
Tort z ziemniaka ze skwarkami. Też jako taki fajny dodatek można sobie y, ugryźć, można sobie wrzucić do zupy. Spora przystawka, jeszcze tak naprawdę pełni taką rolę dania głównego, więc ja już jestem prawie najedzona.
I ja spróbuję chłodnika, hashtag biedna Sonia. Też lubię chłodnik, zwłaszcza taki klasyczny, a la litewski. Mmm, ale dobry.
Weź sobie jeszcze ziemniaka.
Buraczany. Dużo ziół, dużo szczypiorku, lubię to.
Lubię to.
A ten torcik wygląda... Mmm, dobra. Ziemniaki, skwarki z szynki. Co tu mogło pójść nie tak, powiedzcie mi, no co? Mamy dania główne i u mnie jest to kotlet mielony, podany z tłoczonymi ziemniakami, z młodym burakiem, karmelizowaną maliną. Ziemniaki są ze skwarkami już tłuczo-, yy, utłuczone i kelner powiedział, że jest to danie, które ma być yy, czymś w rodzaju najlepszego kotleta mielonego, kotleta mielonego jak u babci. Spróbujmy. Ja uwielbiam kotlety mielone. Przyznaję, że chyba wolę super kotleta mielonego od super kotleta schabowego.
Mogliśmy to zobaczyć w dylematach jedzeniowych.
A i owszem, było w jedzeniowych dylematach.
Mmm, jeszcze jest ten kotlet szalenie gorący. Chrupiąca panierka, dość pikantny. Czuć użyty pieprz. A przy tym choć może się wydawać, że ten kotlet jest suchy, to nie jest. Jest soczysty, naprawdę jest bardzo soczysty. Tylko wygląda tak jakoś sucho, ale jest przepyszny. Ziemniaki też doprawione. Lubią tutaj pieprz chyba, przynajmniej w tym daniu. Są jeszcze buraki i malina. Jakie te buraki są pyszne. Młode polskie buraki, rewelacja. Jedząc tego mielonego stwierdziłem, że zrobię rzecz dziwną, czyli nałożę na jeden widelec kawałek kotleta i malinę. I to połączenie, mówię wam, rozwaliło mi mózg. Mm. To się tak świetnie ze sobą komponuje. Mm. Mm. Pychota.
Moje danie to jest pstrąg w rosole, można powiedzieć takim zielonym rosole. Jest tu, tak jak karta mówiła, dużo zielonego, dużo zielonych warzyw. Sam pstrąg jest jak najbardziej smaczny, jest taki delikatny, mm, ale bardzo dobra, świeżutka rybka. Bardzo fajna jest ta fasolka szparagowa, też warto w, w sezonie jeść. I myślę, że to jest takie właśnie danie, jeżeli ktoś chciałby zjeść coś bardziej lekkiego, yy, ponieważ jest właśnie mocno, mocno warzywne, ale smaczne, nie jest, nie jest na pewno mdłe. Wszystko, wszystko tu się zgadza. Ta kasza w rosole to robi robotę.
Hashtag biedna Sonia po raz drugi. I to jej danie, muszę przyznać, też fantastyczne. Ja raczej nie zamawiam ryb, raczej nie zamawiam takich lżejszych dań, a to mi mega smakuje. I z chęcią ponownie tu przychodząc bym je zamówił. Mm, super są te warzywa, świetna jest ta ryba, ale są też, o czym Sonia nie wspomniała, takie skwarki, które mocno chrupią. No i na zakończenie oczywiście deser. Kruche ciasto z kremem waniliowym i letnimi owocami. Przede wszystkim widać truskawki, ale też pewnie są jakieś maliny, są borówki. Wygląda super i pachnie też nieziemsko. O!
No, pachnie pięknie.
Mmm, no pyszne. Prosty deser, a zjawiskowy, doskonały, no. Mmm. Rewelacja. Było przepysznie i przyznam, troszkę się tego spodziewałem, choć chyba nawet było pyszniej niż sądziłem. Ale o tym opowiemy na spokojnie w domu. Też przedstawię wam, ile to wszystko kosztowało. Także zapraszam do dalszego oglądania. Powiem wam, że chyba dawno nie byłem tak zadowolony z wizyty w jakiejś restauracji. Od czasu ponownego otwarcia restauracji po lockdownie byłby to chyba mój faworyt. Pochwalić mogę zarówno jakość użytych składników, jak i pomysły na konkretne dania. Cieszy też ta sezonowość dań, aczkolwiek to trzeba też mieć to na uwadze, że właśnie te dania są sezonowe, więc menu jest zmienne. Jeśli oglądacie ten film parę tygodni, parę miesięcy, czy nawet parę lat od jego publikacji, no to musicie mieć na uwadze to, że menu prawdopodobnie wygląda całkiem inaczej, ale to w sumie dobrze, bo dzięki temu chce się do Polany Smaków wracać regularnie, jak tylko coś się zmieni na nowości. Ja z chęcią za jakiś czas na takie nowości pójdę, a dowodem na to, jak bardzo mi smakowało, niech będzie kompilacja moich westchnień. Mm, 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 mm. Ile to wszystko kosztowało? Zacznijmy od lemoniady za dwanaście złotych. Jedna sztuka za dwanaście złotych. My piliśmy dwie lemoniady. Do tego była też butelka zero przecinek siedem litra wody, którą piliśmy później. Ona kosztowała również dwanaście złotych. Chłodnik jest w cenie dwudziestu sześciu złotych, a sernik na słono trzydziestu sześciu złotych. Za mielonego wraz ze wszystkimi dodatkami oczywiście zapłaciliśmy czterdzieści dwa złote, a za pstrąga w rosole z zielonymi dodatkami pięćdziesiąt cztery złote. Na koniec deser za dwadzieścia pięć złotych, czyli razem już za wszystko dwieście dziewiętnaście złotych, nieco ponad stówka na łeb. Czy to dużo? No na pewno nie mało, ale akurat myślę, że jest to cena warta jakości tego, co za nią otrzymujemy. Dania były naprawdę wspaniałe. Dawajcie znać w komentarzach, czy mieliście okazję jeść w Polanie Smaków. Jeśli tak, no to koniecznie pochwalcie się, jak wam smakowało, co jedliście, jakie mieliście wrażenia. Czekam na wasze komentarze. Tymczasem żegnam się. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!